Wszystkich bardzo serdecznie, gorąco. Bonus BGC, bodychrist.
Body Christ.
Pierwszy raz w Łodzi. Zróbcie hałas dla bonusa! Dobrze.
Zróbcie hałas dla Body Christa! Ci w głowie wokół palca o plecie. Czasami bywam na wildzie, u ziomka na kwadracie, obalamy flaszki, potem leżymy na macie. Środkowy palec.
O, lecimy od początku.
Wnioski, nigdy nie ufaj kobiecie. Zamąć ci w głowie wokół palca o plecie. Czasami bywam na wildzie, u ziomka na kwadracie, obalamy flaszki, potem leżymy na macie. Środkowy palec, wbijam w hejterów. Coś ci się nie podoba, lepiej tego mi nie mów. Trenowałem MMA i futbol amerykański, teraz zajmuję się boksem w klubie poznańskim.